O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc ześlij nam. Jednemu w Trójcy, Władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Panie Jezu Chryste, ukryty w Najświętszym Sakramencie, który jesteś zawsze z nami, jesteś na dobre i na złe. W ten wyjątkowy dzień, święto Miłosierdzia Bożego, w godzinie miłosierdzia, w godzinie Twojej męki na krzyżu, gromadzimy się w małej wspólnocie tutaj w kaplicy i przy naszych ekranach komputerów, telewizorów po domach, bo chcemy zaczerpnąć Twego miłosierdzia w tym wyjątkowym dniu.
Mówiłeś, święto to wyszło z wnętrzności miłosierdzia mojego, jest zatwierdzone w głębokościach zmiłowań moich. Wszelka dusza wierząca i ufająca miłosierdziu mojemu dostąpi go. I dalej mówiłeś do siostry Faustyny: Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jak szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje. Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Nie zazna ludzkość spokoju, dopokąd nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Dlatego jesteśmy, Jezu, przy Tobie i błagamy Twego miłosierdzia dla siebie, dla naszych rodzin, dla naszej wspólnoty parafialnej, dla naszej Ojczyzny i świata całego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy
naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ode złego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego,
święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Boże miłosierny, stworzyłeś cały świat, aniołów i nas ludzi z wielkiej Twojej miłości do nas. Jezu miłosierny, poprzez Twoje wcielenie stałeś się jednym z nas. Głosiłeś miłosierdzie słowem i czynem. Najmocniej okazałeś nam swoje miłosierdzie na krzyżu, gdzie miłosierdzie udzieliło pocałunku sprawiedliwości Bożej. Pozostałeś z nami jako miłosierdzie w Kościele, w sakramentach świętych, zwłaszcza w Eucharystii i pokucie, w słowie Pisma Świętego, a zwłaszcza w Ewangeliach. Zesłałeś jako pierwszy dar od Ojca Ducha Świętego, który dalej prowadzi Twoje dzieło na świecie i dopełnia wszelkiego uświęcenia.
Wpatrzeni w obraz Twego miłosierdzia i w Ciebie miłosiernego, przebywającego w Najświętszym Sakramencie, ufamy Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Ufamy, Panie, ale Ty wzmocnij naszą ufność. Zawierzamy w dzisiejszą uroczystość miłosierdzia Bożego, w godzinie miłosierdzia, uroczyście Twemu miłosierdziu całą naszą parafię, nasze rodziny i nas samych. Zanurzamy w Twoim miłosierdziu wszystkie grzechy i grzeszników naszej parafii, szczególnie tych, którzy żyją z dala od Ciebie, grzechy naszych rodzin, ojców, matek, staruszków, samotnych, młodzieży i dzieci, grzechy pijaństwa, zdrad małżeńskich, zabijania dzieci nienarodzonych, rozwiązłości i wszelkiej nędzy ludzkiej. Ufamy mocno, że nam to wszystko wybaczasz i będziesz wzmacniać naszą słabą wolę, abyśmy w przyszłości byli mocni. Przyrzekamy wypełniać uczynki miłosierdzia wobec każdego człowieka potrzebującego, spotkanego w społecznościach naszego codziennego życia, w rodzinie, w domu i na ulicy, w szkole, w zakładzie pracy. Przyrzekamy, że będziemy korzystać z Trybunału Twojego Miłosierdzia, ze spowiedzi świętej. Będziemy często przyjmować Komunię Świętą, gdzie tak bardzo jest utajone Twoje miłosierdzie. Będziemy często spoglądać na obraz Twego miłosierdzia, wołając w sercu: Jezu, ufam Tobie. Przyrzekamy ratować innych przy pomocy Twego miłosierdzia. Będziemy odmawiać koronkę do Twego miłosierdzia. Godzina 15 będzie godziną miłosierdzia dla nas i dla tych, których będziemy polecać Twemu miłosierdziu. Jezu miłosierny, spójrz na naszą biedę i nędzę, duchową i fizyczną. Spójrz na nasze rodziny i na naszą parafię. Spójrz na naszą ojczyznę Polskę, sponiewieraną moralnie i fizycznie. Spójrz na całą ludzkość i cały świat. Jak ogromne zagrożenia pandemii wiszą nad nami. Osłoń świat i nas promieniami Twego miłosierdzia przed słusznym zagniewaniem Ojca. Jezu, ratuj, bo ludzkość ginie. Matko miłosierdzia, wstawiaj się za nami. Amen.
Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Dziękujmy Panu, bo jest dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego. Dziękujmy Panu, bo jest dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego. W niedoli wzywałem Boga, wysłuchał mnie i uwolnił. Pan jest zawsze ze mną, nie muszę lękać się nikogo. Dziękujmy Panu, bo jest dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego. Pan jest męstwem i mocą moją, Pan stał się dla mnie zbawieniem. Moc Pańska się ukazała.